Hej, hej, z tej strony Renka z kanału Renkamaplan i dzisiaj zaczynamy sobie kolejny dzień, dzień 15. I uwaga, zaczniemy od kalendarza adwentowego. Tu już mam uzbieraną całą fajną sumę. No i dobra, i lecimy z tematem. 2. Kurczę, mam szczęście do dwójek i do jedynek. I mamy tutaj prezencik. Tak, nie, przepraszam. Nie, 15. Tak, to mamy prezencik. Dobrze popatrzyłam, nie wiem, co mi się tak wydawało. A to jest 15, dobra. Okej, jeśli chodzi o prezencik, to pierwszy raz mi się wylosował. Więc zobaczymy. Spraw sobie drobny upominek albo obdaruj kogoś bliskiego czymś małym. Dziś nic nie odkładasz. Wow! O Boże, super, fajnie. Tak aktualnie, wiecie co? Dzisiaj mam do odebrania paczuszkę, która jest dla mnie, tylko dla mnie. A jest to paleta 4 rozświetlaczy z Bell, chyba z Jaguś, coś w tym stylu, z taką influencerką. Bardzo mi się podobała ze względu na to, że ona ma 4 różne kolory i ona daje taki eteryczny blask w 4 różnych kolorach: niebieski, zielony, taki różowawy i żółty, taki złotawy. Więc ja bardzo jestem chętna, chciałam to wypróbować, ponieważ mi się bardzo podobał, a jestem freakiem kosmetycznym, więc musiałam sobie od razu to kupić. Więc dzisiaj prezent dla mnie jest. No i też dzisiaj mam w planach zamówić mamie prezent na święta. Raczej przedświąteczny, ze względu na to, że ona ma 22 urodziny. Także coś już pomyślałam, więc dzisiaj będzie na pewno zamawianko. Dobra, to przejdziemy sobie dalej. To na razie sobie przesuniemy. Ok. I losujemy, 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 co dzisiaj nam przyniesie. Może być wyższa kwota, bo pierwszej nie dawaliśmy. No i proszę, 16 zł. Coś nam się tutaj uzbiera. Wymień ulubioną świąteczną tradycję. O, dawanie sobie prezentów to na pewno. Wspólne ubieranie choinki. Wspólny wigilijny stół, łamanie się opłatkiem, wspólne kolędowanie. Boże, no ja wszystko lubię. Ja uwielbiam święta, więc jestem fanką wszystkiego. I szczególnie jestem fanką, jeżeli kupię jakiś prezent i prezent faktycznie przypadnie do gustu. Obdarowywanie prezentami, no dostawanie też jest ok, ale bardziej wolę obdarować prezentami, komuś pomóc, więc jak najbardziej to jest taka fajna tradycja dla mnie. Ok, no i odkładam sobie 16 zł. Chciałam sobie coś rozmienić, ale nie wiem, czy będę mieć, żeby sobie oddać 14. Ok. To damy sobie tutaj 20. 20, czyli mam sobie oddać 4.
Ale mam w ten sposób. Więc sobie złotówkę tutaj jeszcze z powrotem wrzucimy. I wyjdzie na to samo. Dobra, ok, to mamy załatwione. I dzisiaj zdrapeczka. No i dzisiaj się zastanawiam, który dzisiaj numer wziąć. <laughs> Dobra, może weźmiemy ten, bo tego jeszcze nie było. Uuu, 12 zł. To tak średnio bym powiedziała. Ale na szczęście mamy tutaj co wybrać. Więc 12 zł ląduje w miejscu zdrapeczki. I ląduje tutaj. 12 złociarzy. No i w sumie to by było na tyle. A za chwileczkę dowiecie się, co wylosowałam w kalendarzach adwentowych kosmetycznych. Także zapraszam do oglądania. Pochwalcie się, jak tam wasze zbiory, jak wam się udało uzbierać pieniążków, jakie macie wy ulubione tradycje świąteczne. I zapraszam Was do pobrania mojego kalendarza adwentowego, który znajduje się w postach na YouTubie. Tam możecie sobie codziennie pobrać jedno wyzwanie, które Wam się podoba, codziennie jest coś nowego, jako nasz taki wspólny kalendarz adwentowy. Zostawcie tam oczywiście lajeczka, komentarz i zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, żeby Was nic nie ominęło. I do zobaczenia jutro. Szukamy dnia 15, ale ten kalendarz pachnie no coś niemożliwego. O, znalazłam 15. I teraz jak ją się tutaj otwiera? Tutaj z boczku. O, dobra. Zobaczymy, co tu mamy. I czekoladka truskawkowa. Super. Jezu, jak ona pachnie. W ogóle to okienko całe pachnie. No, uwielbiam czekolady Wedla, więc chętnie się skuszę. Jagodowa już po prostu zniknęła, więc truskawkowa nam pomoże przeżyć kolejny tydzień. Dzisiaj numerek 15. Zobaczymy, co tu mamy. A pod numerkiem 15 mój ulubiony tusz na wyjazdy, bo jest malusieńki. Bardzo ładnie podkręca rzęsy, nie osypuje się. Ma taką głęboką czerń. Jest po prostu cudowny. Także bardzo dziękuję, bo właśnie ostatnio mi się skończył i muszę go włożyć do mojej toreby wyjazdowej. Super.